Mam ten beat i nasza wena, gdy robię beat, gdy robię rap. Siema, to rapuję. Nowe wersy, będzie tutaj. Wchodzę na beat i ciągle słyszysz mnie, słyszysz te wersy. Wena flow, przekazem, przemyślenia o numerach. Zawsze będzie przemyślenia, siema. Serce, beat, dobry rap, siema i numery, to wszystko. Z rymów one są, na dobrych bitach tu, na rapie ciągle robię, siema, tu rapuję. Dobre wersy tu, na bitach siema robię dobre wersy. Elo to rapuję, no i teksty. Wchodzę, no numer ciągle, tu jestem, wchodzę. Sprawdzajcie te numery, siema wszystkim naszym mieszkańcom, ludziom wszystkim z Białostockiej. Dobre wersy dla Huberta, dla Szczepana i tak, i to jest Szczepanowi, Szczepanowi i dla Sebastianowi, tak Sebastian, wszystkim nowy numer jest tu, dla Sokółki, Białegostoku, wszystkim i dla Wiktorii tobie te wersy, Wiktorii i dla Leny i tak to wszystkie byście na dni, byś byłaś w Gwarku, byłaś i te wszystkim co będzie, te numery składane wszystkim zawsze będzie, wszystkim znajomym jeszcze, dla braci, kuzynów, dobry rap, siema wszystkie nowe numery, siema beat, robię i rapuję, pozdrawiam, dobry rap, siema Hubertowi jest, tak ziomek, spoko kolega i spoko ziom, przyjaciel, kumpel zawsze tak, kumpel, to jest wers dla Sebastiana Huberta i tak, i dla wszystkim, i dla Wiktorii, dla Leny, siema, nowy numer wjeżdżam, tancowanie dużo było, po sceną tańców, siema, leciało z głośników disco polo, zawsze będzie, tak składany wers dla was hip-hop, siema nasze, disco polo, hip-hop, rap i muza, to wszystko będzie, nowe numery, siema, ciągle rap i nowe bity tu, nawijamy, siema tu. Dobre numery, siema, tu jest rap i wersy, na bitach zawsze będą te wersy, na dobrych bitach tu, siema i numery, robię ten beat, robię to stale, nawijamy, siema zawsze, dobry rap i bity, siema to rapuję, nasze wersy, tu się zrobi, na dobrym przekazie, pętla będzie, elo Mariusz, dla was leci z tym przekazem, siema Mariusz, siema, dobry numer, to wszystko na bitach to będzie, elo się rapuje nasze wersy, elo ciągle robię, to będzie rap i dobre numery. Siema to będzie na numerze, siema dobry rap i wszystkie kawałki, dajcie mi zrobić rap. Przestańcie, pogadamy w realu, siema i numery. Gdy robię beat, pogadamy w realu i będzie numer. Pogadamy w realu. Słuchajcie, nowy numer, dla was robię te wersje, dźwięki i rapuję. Dobre bity, siema, składam nowy numer, składam siema wszystkim. Jak się robi te wersy dla Huberta i Szymonowi, tak, Szymonowi, to jest Szymonowi Gerdzel, to Szymon Gerdzel, tak, Gerdzel. Szymonowi, to jego, tak, on ma tak na imię, Szymon Gerdzel, tak, Gerdzel, tak. I szanuję to imię i nazwisko, tak, szanuję, pozdrawiam, popatrz, hip-hop twój, też nawijam i nagramy nową płytę, nowy rap, siema tu.
Tak to nawijam Hubertowi, tak Szymonowi Gerdze, tak. To będzie wersy, Szymon Gerdze szanuje, każdego człowieka szanuje, to jesteśmy brać i równi zawsze. Nawinę ten rap, siema nawinę, dobry numer, wersy wszystkim dla Leny, dla Wiktorii, Wiktorii, Leny, siema. Dobry numer wszystkim pod sceną, by się tam gdzie wszystko nowe wersy, rap ciągle będzie, nowy numer tu, siema ciągle będzie, rap i dobre wersy, elo. Nawika beat, siema ciągle, robię nowy skill, robię rap, ciągle będzie, nowy numer tu, elo, posłuchajcie, nowy numer tu, siema beat i nowe te wersy, elo, zawsze będzie więcej, elo, siema, dobry numer, to wszystko, nawinę i numer, na bitach robię te wersy, wszystkie wersy sprawdzajcie więc, elo, robię beat, słuchajcie jak nowe rymy, będzie teksty, robię rap ciągle, robię te wersy, robię przekazu pętli, słuchajcie, nowy rap tu będzie, składam nowy beat, składam ciągle, nawijam i rym to będzie, dobra nuta to wszystko na bitach, siema to będzie, dobry rap, siema tu nawinę, siema ciągle rap i jak gadane flow, na rymach siema, wszystkie siema, nawijam, to będzie dobry rap i numer, to wszystko sprawdzajcie, pozdrawiam, pozdrówki, dobry beat, pozdrawiam i rapuję, nasze wersy tu będzie tutaj, siema na bitach robię więcej tego bitu, siema na rapie, nowe przekazy, elo będzie rap, dobre wersy, siemka ciągle te numery, gdy robię więcej tego bitu, gdy mam kawałek tak, rap, dobre wersy, siema, no i bity, elo, dobry rap, siema, tu jestem, wchodzę w dobry bit i bębny, na rapie, słuchajcie, ciągle te wersy sprawdzane będą, będziecie w tych trackach razem, nawijam to, będzie chcecie posłuchać, ja nie zmuszam do słuchania, ty kawałku chcecie z chęci, z pasji, posłuchajcie, nawijam dalej, nowy beat, nowy rap, siema wszystkie nowe numery, to wszystko na wersecie la, to jest la, to jest wszystko, nowy numer wszystkim, co was znam, la Wiktorii, Leny, Leny, Leny i wszystkim, tak? Nawijam beat i numery, siema, ciągle na bitach jestem, elo będzie track, elo będzie wszystkie bity tu, na rap zrobione, siemka tu, na bitach robię numery, wszystkie dobre wersy tu są, siema beat, elo Leny, Wiktory, siema i dla Huberta, dla Sebastiana i ten numer i dla Szczepana Gerdzel, tak, dla Szczepana Gerdzel to jest. Nawijam ten rap, siema ciągle nowe numery, to wszystko dla was, ode mnie wiecie ten co tańczy, śpiewa, disco polo robi rap dla was ten.
Numer i rapuję. Wszystkie dobre wersy, składajcie to leci, siema, sprawdzacie wszystkie piękne dziewczyny i nowe numery. Siema, ciągle na rapie, na bitach zawsze się rapuje. Nawijam ciągle w tych bitach. Elo, ciągle będzie nowa muzyka. Siemka, ciągle mam ten beat. Elo, ciągle będzie rap, no i skill. Na bitach siema robię te wersy. Robię ciągle te numery. Słyszycie ta membrana, słyszycie nasze wersy. Głosik JBL z trójkątem wersy, słuchaj, to jest. Przewijam do wers, głosik JBL z trójkątem przyjany wers, polskiego sklep produkowany Motorola, smartfony komunikacji Barcelonu. Dobre wersy, więcej teledyski hip-hop. Siema, dobry wers. Elo to rapuje więcej. Elo to na traku zawsze. Siema, ciągle mamy bity. Wszystkie numery to dla was tu jest tu. Na dobrym rapie będzie. Na dobrych tych przekazach jestem, grze rapuję. Życiu polskany o bohater narodowy bluzy z kapturem, spodnie ruchowe. Spodnie wyciągowe Adidas, trampki to kochany. To jest tak, nasz kochany patriot na ciuchach hip-hop, nasze bluzy z kapturami. To jest nasz kochany patriot, nasze bluzy z kapturami. To zawsze noszony jest nasze bluza z kapturami, nasz kochany patrioty serca. To tym zawsze nawinę wers patriotyczny kawałek, utwór hip-hop jest o naszym patriotyzmie, ulicach wszystkich. Jest dobry numer wszystkim ludziom, siema, ciągle mam ten wers, siemka, siemka. Nowe numery, siema, beat, dobry rap. I będzie zawsze nowy rap i zawsze będzie. Na bitach siema rap, dobre numery i teksty. Siema tutaj, nowe wersy. Elo, zawsze będzie więcej. Wchodzę więcej w te numery. Sprawdzajcie, nowy rap tu będzie. Siema, ciągle zawsze numer, to wszystko zawsze siema. Dobry numer jest, tu siema, sprawdzajcie numery. Posłuchajcie więcej na nowych bitach, na nowym rapie. Zawsze były. Siema, wszystkim pozdrawiam, co słuchaliście. Jak śpiewałem wczoraj Milano, tak, Disco Polo razem śpiewaliśmy i wszystko pozdrawiam za wszystkim nowy rap i będzie tu. Siema, ciągle wszystkie nowe bity. Siemka, ciągle składam numery, nawijam dla was, pozdrawiam, siemka tu. Dobry wers i zawsze mam na numerze dobre wersy. Siema na freestylu, leci te bity, leci w tym rapie, leci nasz hip-hop, nasze wersy, disco polo, no i track. Siema, dobra pasa tu będzie. Elo, zawsze nowe wersy, jestem w tej grze, dobry rap i muza, siema, tu robię dobrą muzę. Elo, zawsze tu będzie, na numerze więcej tego bitu i przekazem, nowy rap tu jest, siema stale, nowy beat, siema i jestem. Na dobrych bitach robię więcej tego traku, na dobrych bitach jestem, siema tu będzie, na dobrym rapie zawsze będzie. Dobra muza, dobre teksty, wchodzę w te bity, wchodzę nielegalem, ciągle nawijam dla was, dobre bity, ciągle jest tu siema.
Ciągle nowe bity, siema ciągle rap i nowe wersy. Elo ciągle rap i nawinę dłużej. Dobre wersety tutaj są, siema. O tym jest tu, na numerze dobry rap. Siema tu, nawinę i tak, na bitach zostało. Siema, jestem tutaj. Ciągle dla was numery przekazem zrobię. Będzie ciągle przekazem robione. Wszystkie dobre wersy, nawijam ten rapem, siema. Ciągle bardzo wiele. Dobry numer to dla wszystkich. Nowy wers i pozdrawiam wszystkie imiona Barbary, wszystkie. Wszystkie imiona, wszystkich. I kawałki, zawsze będzie bliskim wszystkie. Nowy numer rap, Bogu zawsze kocham, napisze świętko ludzie nasze wersy. Dobry beat i rap, to wszystko na bitach to robię, siema. Ciągle mam beat, elo, dobry rap, to wszystko. Na rapie nowe wersy. Elo, ciągle na bitach jestem, tu w rapie. Na numerach sprawdzę ci kawałek. Elo, zawsze nowy rap. Siema, tutaj będzie więcej. Dobry rap i wersy, dobry rap i teksty. Wchodzę na rapie, sprawdzajcie. Nowy numer tu jest i rap. Siema, ciągle będzie więcej. Na dobrych bitach robię więcej tego bitu, skillu. Robię to dla nas, dobre wersy i rapuję, sprawdzajcie. Nowy rap to wszystko będzie. Dobry traku. Siema, pozdrawiam wszystkich znajomym i co słuchają tego rapu. Pozdrawiam wszystkich numer. Siema z wami do nas, ten rap z wami wszystkimi. Zawsze będzie do was wszystkich jest nawijany. Będzie zawsze w waszych sercach jest na traku. Siema. Ciągle będzie więcej, dobry rap i dobre wersy. Się rapuje, na bitach to robię. Siema tu, nowe numery. Siema, ciągle na bitach jestem, siema ciągle. Nowy bit, dobry rap. Jestem także. Na bitach siema, dobry numer, to dla was, elo. Zawsze pozostaje na numerze, siema będzie. Nowy rap i wszystkie teksty. Rap, dobre wersy, to wszystko na bitach. Składam myśli, serce nasze w te teksty, bity, dobry rap, siema tu. Nowe wersy, posłuchajcie, sprawdzajcie numery. Siema, dobry rap i zawsze on będzie. Na tych nutach siemka będzie. Dobre bity i rapuje nasze wersy. Elo tutaj, na wersach będzie zawsze. Na wersach będzie stale. Siema bit, dobre numery, to wszystkie. Na rapie mamy jestem. Słuchajcie, dobry beat, słuchajcie, nowy rap i wersy. Siema, dobry beat tu jest i rapuje. Na bitach siema rap, dobre wersy. Na rapie nowe teksty wchodzę. Słuchajcie o pasji, o szkolnictwie, szkółce. Szkółka leśna, dobry rap. Szkółka leśna, to drzewa rosną, szkółka leśna, ile jest trawa, jest hamaki, można poleżeć i płynie rap, płynie więcej tego bitu, siema.
Ciągle dla was robię na freestyle, siema, dobry rap. Siema i rapuję, ciągle mamy te wersy. Elo, ciągle robię dobre wersy. Na bicie to będzie, wchodzę w nowy tekst. Elo, siema, dobry wers. Elo, siema, dobry rap i wszystkie nasze bity. Wchodzę w te skille. Ciągle mamy, jestem w grze. Ciągle nawijane zawsze będzie. Elo, ciągle rap i te wersy. Na bitach siema, ciągle słuchacie nowe bity. Elo, ciągle rap i te wersy. Na bitach siema, ciągle robię te numery. Siema, ciągle będzie rap. Siema tu, nawinę zawsze będzie. Wchodzę w nowe bity, chodzę, chodzę i rapuję. Freestyluję, wciąż rymuję. Siema, to będzie dobry rap i wersy. Siema, to nawinę, dobry rap i dobre teksty. Jestem w tej grze, dobry rap i numery. Siema, to rapuję nasze wersy. Siema i nawinę. Elo, siemka, ciągle będzie nowy beat i nasze teksty. Elo, elo, siema, beat, nowe wersy i nawika ta. Siema i nawika to i rap. Siemka, wszystkim dobry beat to leci, leci rap i numery. Siema, ciągle mamy te wersy. Elo, ciągle na bitach robię te wersy. Słuchacie nowy rap i będzie te wersy. Siema, rapuję wszystkim, co widziałem was koło tak hali sportowej, co było Dni Czarnej Białostockiej, tak nasze numery, panie, wszyscy się spotkaliśmy. Nawijam dobry beat, dobry rap. Siema, ciągle mam kawałek. Elo, dobre bity to rapuję. Nasze wersy tutaj były. Zawsze będzie tu rapuję. Dobre wersy. Elo, stale, dobra nuta. To wszystko, że wersecie tego jednego, wiele wersetów i tekstów. Siema, składam wszystkim ludziom dla Huberta, składam dla Szymona. Szymona Gredzel, tak Szymon Gredzel, tak Szymonowi, co był tak Jan Białostocki, tak i dla Huberta, dla Szymona Gredzela, tak Szymonowi, Gredzelowi, tak Szymonowi i tak rapuję, nawijam, siema to Szymon Grendzel, tak rapuję. Te wersety składam twórcę Szymonowi, Gredzelowi, tak i dla Huberta i dla, to jest dla Wiktorii, siema i Lenie, siema wszystkim nowy numer sprawdzajcie, posłuchajcie dla was. Robię te beat wszystkim to Dni Czarnej Białostockiej było i widzieliśmy się. To było 7 godzin tańców, żeby było więcej rozmawiać z wami. Siema na winę, dobry rap, siemka tu, dobry beat, dobry rap i nowe wersy. Elo na bitach robię te numery. Siema, dobry beat, dobry rap. Siema, beat, dobre numery. Siema, nowy rap. Elo dla wszystkich, nowy kawałek, dobry rap, to wszystko na rapie muzyka, siema, beat, dobry rap. Teksty, no i bity, siemka, ciągle robię.
Na bitach siema rap, dobre wersy i muzyka. Siema, ciągle robię muzykę. Elo, to będzie nowy beat, tu jest. Siema, dobry wers i jest ten tekst. Elo, ciągle nawijam to. Elo, dobry rap, freestyle ciągle i beat. Elo, ciągle rap i wszystkie muzyce. Te nuty, te tno, tętno gra, siema brzmienie. Dobry wers tu jest tak zawsze. Będzie nowy rap i więcej. Wszystkich znajomych i po szkole co kontakt, gdzie jest z wami kontakt. Rapuję ten wers, siema kontakt z wami, siema. Nawinę, wszystkim dobry rap i jak zawsze słyszycie ten wers i jest dla wszystkich koleżankom, wszystkim dobry rap. Siema to jest na numerze, siema bity. To jest ten beat, piękne dziewczyny, piękne dziewczyny, oczy malowane oczy, zielone, brązowe czy niebieskie oczy. Mini krótka, najkrótsze, mini piękne dziewczyny i wersy. Rapuję ciągle będzie nowy wers, siema tutaj. Wchodzę na teksty te, wchodzę na rap, wchodzę i tworzę go. Reprezentuję naszą kulturę, muzykę hip-hopową. Siema, no i bity, dobry wers, dobry rap. Siema, to robię, na numerach zawsze to zrobię. Na dobrych bitach wchodzę więcej, na dobrym rapie, elo to będzie. Na dobrym skillu mamy numery, siema wszystkie bity. Dookoła więcej, więcej rapu, więcej skillu, dookoła dobre brzmienie, siema tu rapuję. Na wersach, siema tutaj, na wersach będzie zawsze. Słuchacie dobry rap, słuchacie nowy kawałek, dobry rap. Siema i rymuję, gdy robię te wersy, gdy to tworzę, robię te bity, siema zawsze. Stale na numer, stale, słuchacie ciągle. Nowy rap jest najszerszej muzyki tak tworzony. Tworzenie z kropką czy Z i języku zawsze tak polskim. Dobry beat rapuje ciągle. Siemka, robię te bity. Elo, ciągle rap, dobre wersy. Elo, siema, to rapuję nowe teksty. Elo, elo, siema, to rapuję nowe beat i tu. Siema, ciągle robię wersy i ten beat. Elo, ciągle nawijane, siema. Ciągle na bitach. Elo, to jest ten dobry numer tu. Elo, siema rap i sprawdzajcie więcej, dobry rap, dobre wersy. Elo, to będzie, wchodzę w nowy beat. Wchodzę ciągle na numerach. Siemka, ciągle słuchajcie. Dobry wers tu będzie zawsze. Posłuchajcie nowy numer dla wszystkich, siema. To będzie nowy numer Huberta, Szczepanowi, Gerdzelowi, tak Szczepanowi, tak, Szczepan Gerdze, tak, Szczepan i Szczepan znaczy Szczepan, kolega i Szymonowi. Szymonowi Gerdzylowi, kolego, wszystkich tak rapuję, no i więcej. Rapuję nowe wersy. Siema tutaj na tych bitach. Siema to dla Wiktorii. Ileny wszystkie składane te wersy. Siema, dobry beat, Motorola smartfona. Komu tym są dobre jest teledyski hip-hopowe. Głosik JBL, stukany przewijany numer. To wszystko na bitach będzie zawsze. Na nowych bitach same tak nowości, siema, dobry bit i tak to jest. Na numerze będzie rap, siema ciągle będzie te wersy. Na dobrych tekstach one tu są. Brzmienie dobry rap poleci. Nowa nuta, siemka ciągle będzie. Nowy rap to wszystko. Nowe wersy i rapuję. Brzmięk, dźwięk, dobra nuta, wszystkie kawałki. Siema i tutaj na numerze będzie więcej rapu. Siema to Bichen, Motorola smartfona, komórce bez dobre wersy, teledyski hip-hopowe są tu. Siema, więc rapuję, nawijam, hip-hopuję.